Witam wszystkich, nazywam się Marcin Dorna, jestem trenerem młodzieżowej reprezentacji Polski. Zapraszam Was na Extra Time. Dzisiaj proponujemy zabawę, w której przenosimy dzieci w ich ulubiony świat, świat bajek, świat książek, które czytają. Proponujemy zabawę w policjantów i rabusia. Przed zabawą dokonujemy podziału na role. Trener staje się rabusiem, który ucieka w wyznaczonym polu gry. Zawodnicy są policjantami, którzy prowadząc piłkę starają się trafić ją trenera. Po wyznaczonym czasie, po wyznaczonej liczbie uderzeń przerywamy grę, robimy podsumowanie, chwalimy tych zawodników, którzy trafili, tych zawodników, którzy kontrolują piłkę w dobry sposób. Celem zabawy, podobnie jak każdej na tym etapie, jest wszechstronny rozwój zawodników i zawodniczek. Zabawa przeznaczona jest dla chłopców i dziewczynek w wieku od 6 do 8 lat.